Box. Baczność.
Stop.
Tup! <laughs> Taki delikatny cringe, lubię ząg.
Nie wiem, wschodząca gwiazda. Lud... Mam wrażenie, że deweloperzy tłumaczenia tych wszystkich kuźwa, tych, tych, co mają do gier, mają po prostu, myślą sobie, a dajmy nazwę z pizdy długo i będzie git. Zamiast kuźwa dać orgi, albo na, kuźwa tłumaczenie na przykład jakichś kuźwa imion gry, yy, postaci, to jest w ogóle najgorsze, co można zrobić.
Takie dosłownie tłumaczenie polskie, takie bez sensu.
Bez kitu. <laughs> Waleczna pięść.
Wy się nie... Wy się nie dopier...
<laughs>
Ej, ale to się nie dopierdalajcie do tego, do twórców, tylko bardziej do języka polskiego.
Nie, wiesz co, no, no to racja, bo jedno słowo po angielsku to jest pięć słów po, po polsku, kurwa.
Tam się po paluszkę po prostu.
Kto tupie? Grubasy walone.
Kurwa, schudnąć, kurwa, proszę. W tej grze.
Dobra, to już wchodzimy, bo już... Bierzcie, bierzcie ją.
Nie jest tam.
Dobra, wchodzimy.
Jest Fade.
Pierdalamy. O, dostał.
Ono...
Minus osiemdziesiąt siedem jet, okej.
Leży, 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 leży.
Fade u mnie.
O nie, jak ona mnie?
Okay. Jet na flanku.
Dobra, niech pisze, kurwa, Boże, niech sobie się masturbuje do tego.
Jet na flanku. Tu. Dwójka nawet.
Cofa jak coś stąd, cofa jak coś stąd.
Boże świe...
Time to wake up, time to wake up. A my nie mieliśmy iść.
No e, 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 e. E, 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 szybko.
Ed.
Czekaj, zbieram kulkę.
No ale kurwa, zaraz toksyny schodzą i nie ma ściany.
Ale kulka ważniejsza.
Kurwa.
Bo ona ma...
Mam jeszcze jeden do ulta.
Dobra, teraz sobie włączę czat, bo jestem ciekawy, co mi pisze w ogóle.
Tak? Zajebiście.
No tu.
Ale...
No co to kurwa jest?
Lekka kraksa.
Kurwa, myślałem, że Jawor piknie ze mną.
O kurwa.
No to chuj, dobra, to wy zostańcie tu. A, no to w czwórkę idźcie. Ja piknę tutaj jak coś.
Co kurwa?
Schilowała się.
Cicho, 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 cicho. O, smoki, to chodźcie, chodźcie. O! Kurwiłam się. Słuchajcie, dostała hita w głowę, co nie za szesnaście. Jakim cudem?
W ucho.
Co ty kurwa jajko zniosłaś?
No.
Tu.
Mhm.
Jeden w stówę dostał.
No i chuj.
O Boże.
O Jezu.
<laughs> O nie!
Ale...
Nienawidzę Polaków. Od dzisiaj gramy na Frankfurcie.
<laughs>
E, Niemców nienawidzę.
Tak.
Bądźcie cierpliwi, plecy im robię.
No plecy, kur...
A.
On mnie ledwo widział. On mnie ledwo widział.
O jest.
Suko!
A na chuj ja to... Ugh.
Jezu, wo wodę wylałem na klawiaturę.
To się cieszę, że wodę, jak ja kurwa browara wyjebałem, teraz mi to teraz się spacja kurwa klei.
O chuj. Co, tak mi się wydaje, że oni mają takie taktykę, że jeden i jeden idą co nie na B.
Dobra, nie odpuszczajcie wszyscy. O!
A? To Bobowit.
Wiecie, że mogli rotnąć.
Tak. O, ulta będę miał.
Nie wiem, że to jest dobre, że dojeżdżasz.
Czy nie, czy nie odpuszczają?
Biegną, biegną A.
Są, są, są.
Znaczy biegną B, sorry.
Aha!
W, U, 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 W.
Spotted B. Miał.
Żegnam.
Miał, miał, miał.
Ej, to póki ult, to mogliście właśnie...
No właśnie chciałem, bo pomyślałem dopiero później, ale kurwa, szmata.
Unlucky, main, main, main.
Do, do prawej, do prawej jak coś main.
No kurwa, ale Odin oddaje, ja pierdolę. Dru- jeszcze jeden main.
Main, main ostatni.
Defuj ktoś. I Free Fire, Free Fire. Strzelaj tam, jakkolwiek. Dobra, nice.
O Boże.
A już sobie ogarniając.
Kids with Odin Polska to jest taki naród po prostu dla...
Odpisujcie, nie odpisujcie.
nie wiem.
Debili.
To są kurwa jebane hipokryci.
Ta. To nie wiem, czy opowiadaliśmy wam Soko i Łuki, ale przebieraliśmy się z Filipem i w dwóch przebieralniach były wszędzie podpaski poprzyklejane na ścianach.
Mogli im napisać hipokryci? Bez kitu. Nie wiem, jak kurwa trzeba być zjebanym, żeby przyklejać podpaski na...
Fuj, to jest obrzydliwe.
O kurwa... No nie,
Do dzieci, do dzieci.
no nie, dzieci nie mają okresu, nie. <laughs>
W sensie...
A skąd ty wiesz?
Dobra, do prawej w mainie, we dwóch będą. Dobra, dawaj tego kurwa Odina. O, ładne to kurwa było, nie?
Co?
A, bo on wie gdzie ten.
I, i...
Jest open.
Zabij go.
Tepnął.
Na prawo.
Nie.
Nie, w tym samym miejscu, tylko że prawo.
Dawaj!
Nie, nie zdążę.
Nie zdążysz.
Nie, nie, nie.
Nie no, G G.
To co, Fall Guysy, kurwa? <laughs>